Hej, witam Was wszystkich bardzo serdecznie, bardzo jest mi miło, że jesteście ze mną, mam nadzieję, że u Was wszystko ok i że też się cieszycie, że możecie spędzić ze mną kilka minut. Dzisiaj film będzie trochę inny od tych, które pojawiały się ostatnio, ale nie aż tak bardzo inny, ponieważ będzie on po prostu związany z przeróżnymi ciekawostkami i tym, co będzie nowego na rynku kosmetycznym. Będziemy tutaj mówić przede wszystkim o zmianach dotyczących prawa kosmetycznego, prawa rynku kosmetycznego, może tak to nazwę. Nie jest to może temat aż tak nowy na moim kanale, ponieważ ja zawsze staram się z Wami nowymi ciekawostkami, nowinkami dzielić. Natomiast mam tutaj parę ciekawych informacji. Opierać się będę i swoją wiedzę między innymi, bo nie tylko, na dziewiątym wrześniowym numerze magazynu Twój Styl i na, <clears throat> na artykule pani Joanny, przepraszam, pani Izabeli Nowakowskiej, który nazywa się Znaczenie symboliczne i taki nosi tytuł i właśnie dzisiaj o symbolach będziemy mówić. I chcę zacząć od parabenów. Od tematu dotyczącego parabenów, ale zanim przejdę do tego, co znajduje się w tym artykule, to chwilę o tych parabenach chcę Wam powiedzieć. To, co ja wiem na ich temat i myślę, że to, co wiele z Was męczy, zastanawia i to, co jest dla Was ważne. Przede wszystkim parabeny, co to jest? Parabeny są to konserwanty. Konserwanty, które mają działanie przede wszystkim przeciwbakteryjne, przeciwgrzybiczne i znajdują się one w naszych kosmetykach po to, żeby przedłużyć ich trwałość, po prostu żeby je zakonserwować, żeby one jak najdłużej mogły dobrze na nas działać i żeby tam w tym, <clears throat> w tym, przepraszam, w tym opakowaniu ciemnym i wilgotnym nie namnażały się <clears throat> z wrażenia, przepraszam, <clears throat> ale jestem podekscytowana, bo to są bardzo ciekawe <laughs> rzeczy i yy, aż mi gardło wysiada. Yy, I żeby tam się nic złego nie działo w tych kosmetykach, nie namnażały się właśnie yy, wirusy, grzyby, bakterie, yy, wirusy chyba nie, bakterie i grzyby, yy, to po to te konserwanty się znajdują. Yy, najczęściej znajdziecie je na końcu składu, składu tego I N C I, który jest zawsze yy, wypisany na kosmetyku. Są one na końcu składu, ponieważ jest ich w kosmetyku najmniej, ponieważ mm, wystarczy już niewielkie stężenie parabenów po to, żeby one mogły zacząć działać tak, jak powinny. I najczęściej ta nazwa składa się z jakiegoś tam początku i, i słowo kończy się na paraben, metylparaben, etylparaben. Po prostu słowa kończące się hasłem paraben to są właśnie te parabeny. To są estry kwasów para, parametroksynowych. <laughs> Tej nazwy Wam nie przytoczę, bo jest bardzo długa, bardzo trudna i nikomu niepotrzebna. Ważne, żeby wiedzieć, jak te parabeny w składzie wyglądają, czyli to jest właśnie metylparaben, etylparaben, butylparaben, wszystko to, co się kończy na paraben.
I odkąd zaczęła rosnąć świadomość konsumentów, świadomość klientów, odkąd my tutaj na YouTubie też działamy i też szerzymy tą wiedzę, to wiele z Was, wiele z nas, ja również, zaczęłyśmy zwracać uwagę na to, czy kosmetyki zawierają parabeny. Dlaczego? Dlatego, że przede wszystkim parabeny mogą mieć działanie wysuszające, mogą mieć działanie podrażniające naszą skórę i po prostu na te parabeny możemy być uczulone. Czyli używając kosmetyku z parabenami może nam właśnie, możemy mieć jakieś wypryski, zapchane pory, możemy mieć buzię podrażnioną, wysuszoną i dlatego trzeba tych parabenów unikać, jeżeli u Was właśnie tak się dzieje. Drugim bardzo dużym i bardzo mocnym i bardzo silnym argumentem są argumenty dotyczące tego, że parabeny mają działanie karcerogenne, czyli wywołują raka, są przyczyną zachorowań na raka. Przede wszystkim mowa tutaj o raku sutka, raku piersi. Też wiele z Was, kiedy ja pokazuję jakieś produkty, na przykład do pielęgnacji biustu, to też zwracałyście mi uwagę, że jeżeli zawierają parabeny, to nie można ich używać, bo jest to przyczyna zachorowań na raka. Takie na początku były, takie na początku były wieści, tak świat naukowy głosił, nawet w dwa tysiące jedenastym roku, raku, tfu, nawet w dwa tysiące jedenastym roku w bodajże Francji albo we Włoszech, niestety nie pamiętam, tutaj nie sprawdziłam, mój błąd, zakazano w ogóle używania kosmetyków z parabenami. Ale słuchajcie, parabeny też nie, nie są dodawane tylko do kosmetyków, ale również do żywności i do leków. Także tutaj one są na szeroką skalę używane. Natomiast teraz liczne środowiska naukowe, liczne naprawdę badania naukowe, które zostały prowadzone, i, i właśnie te środowiska naukowe licznie <laughs> zajęły się tematem parabenów, potwierdzają i jednogłośnie twierdzą, że parabeny nie mają wpływu na naszą gospodarkę hormonalną i nie mają działania karcerogennego, nie wywołują raka. Co prawda kobiety po mastektomii, czyli te, które przeszły wszystkie niedogodności, leczenie związane z rakiem sutka, z rakiem piersi, z rakiem sutka, w ich organizmie znajdowały się parabeny, natomiast była to nieznaczna ilość i też parabeny nie mają aż takiej możliwości, żeby przenikać przez nabłonek, przez naszą skórę do organizmu, a jeżeli już znajdą się w krwiobiegu, to są z niego bardzo sprawnie i w miarę szybko metabolizowane. Dlatego o parabeny tutaj kwestia parabeny i rak to naprawdę możecie być spokojne i nie szerzcie, nie szerzcie takich niepotwierdzonych informacji. Naprawdę parabeny są ym, <clears throat> przebadane na wszystkie możliwe sposoby i o tyle, o ile mogą Was podrażnić, mogą, możecie być na nie uczulone, to raczej nie wiążcie ich z wywoływaniem e, raka. Natomiast to, do czego zmierzam, to to, że na wielu produktach teraz jest zapis, ym, że zawiera zero procent parabenów, zero procent substancji zapachowych, zero procent barwników. I to było bardzo dla nas praktyczne i bardzo było to duże ułatwienie, ponieważ wystarczyło sobie spojrzeć na opakowanie i tam zawsze, znaczy w, w wielu przypadkach, nie, nie zawsze, dużymi literami było się napisane nie zawiera parabenów, zero procent sztucznych barwników, zero procent substancji zapachowych, zero procent parabenów. I ta informacja była praktyczna i była bardzo e, e, ułatwiała życie, ponieważ nie trzeba było czytać tego składu malutkimi literami napisanego, nie trzeba było rozszyfrowywać tych wszystkich trudnych nazw, tylko po prostu sobie spojrzeć e, i wiedzieć, co, z czym mamy do czynienia i jakie, czy te parabeny na przykład są w tym produkcie, czy nie. Natomiast Komisja Europejska zakazała takich um, praktyk i już wkrótce nawet Wasze ulubione produkty, które teraz na samym przodzie dużymi literami jak W mają napisane zero procent parabenów, takiej informacji nie będą mogły mieć, będą musiały być opakowania po prostu zmienione, ponieważ <laughs> jest to zakazane przez prawo unijne. Dlaczego? Dlatego, że takie działanie jest nieetyczne, takie działanie nie jest zgodne z prawami rynku, z, prawa, <clears throat> z prawami konkurencji, z prawami wolnego handlu. Jeżeli coś jest legalne, jeżeli coś jest, nie jest zakazane i jest, są to składniki, których możemy używać, to producent nie ma prawa robić atutu z tego, że on tych produktów nie używa. To tak jakbyście na przykład, nie wiem, czy mi coś przyjdzie do głowy, jakiś dobry przykład. To tak jakbyście szczyciły się tym, że mm, macie już osiemnaście lat, ale yy, nie robicie prawa jazdy, bo nie chcecie szkodzić środowisku, tak? I nie będziecie jeździć samochodem yy, i yy, produkować kolejnych spalin. Nie możecie robić z tego atutu. Nie możecie się czuć lepiej i wywyższać się poza, ponad innych, ponieważ jest to legalne i jest to ym, coś, co możecie robić, więc nie można z tego robić atutu. Tak na szybko taka, mm, takie porównanie, nie wiem, czy dobre wymyśliłam, w każdym razie e, zwróćcie uwagę teraz na składy kosmetyków, ponieważ to, czy tam są parabeny, czy są substancje zapachowe, czy są barwniki, to będziecie musiały sobie niestety same wyczytać ze składu kosmetyku i nie będzie już to tak wprost napisane na opakowaniu. Jeżeli jeszcze chodzi o te mm, substancje, o te, nie substancje, tylko o te składy naszych kosmetyków, To w najbliższym czasie, tak jak tutaj możecie zobaczyć, przy niektórych składnikach, które są wyszczególnione w składach naszych kosmetyków, w nawiasie będzie dodane słówko nano. Nano oznaczające, że dany składnik, ym, ma postać nanocząsteczek, jest zbudowany z nanocząsteczek. Y, I, ym, tutaj <laughs> również trzeba się odwołać do badań, ponieważ część z osób, y, nie chce używać produktów, które, ym, y, mają składniki w postaci nanocząsteczek, ponieważ uważają, że, y, nanocząsteczki są szkodliwe, że, mm, to są tak maluńkie, maluteńkie, po prostu male-, maluńkie jak wirusy cząsteczki, że nie wiadomo jak daleko wejdą w naszą skórę, y, w głąb naszego organizmu, jakie mają działanie. Y, I tutaj to jest potwierdzone, że takie produkty są bezpieczne, one mają, y, one są sprawdzane na to, jak będą działać, jaką mają postać te cząsteczki, jaką mają wielkość i tak dalej. Y, więc o to się nie trzeba martwić. Natomiast jeżeli któraś z Was po prostu z zasady nie chce używać kosmetyków, które mają postać nanocząsteczek, w których składniki mają postać nanocząsteczek, albo po prostu jesteście ciekawe tego, czy to są nanocząsteczki, czy też nie, to, y, zawsze teraz przy, y, w składzie kosmetyków, przy składniku, który właśnie z takich cząsteczek się składa, będzie w nawiasie dopisane słówko nano, y, i będziecie wiedziały, że to właśnie jest to i że mówimy tutaj o tych, y, mikroskopijnych nanocząsteczkach. Em, kolejna sprawa to jest, y, klepsydra. Klepsydra może już ją spotkałyście, ponieważ te, y, oznaczenie jest już wprowadzane w lekach. Y, teraz słuchajcie, ym, mówiąc tutaj o kosmetykach, które mają datę ważności mniejszą niż trzydzieści miesięcy, ponieważ w kosmetykach, które mają datę ważności powyżej trzydziestu miesięcy, nadal będzie ten otwarty słoiczek z ilością miesięcy, przez jaką ten produkt możemy używać. Natomiast jeżeli kosmetyk jest przydatny do użytku przez mniej niż trzydzieści miesięcy, mm, to teraz to jest takie problematyczne, ponieważ najczęściej jest, y, data ważności, patrz na zgrzewie, patrz na tubie, patrz na denku, na wieczku, z tyłu, z przodu, na głowie, na czole, nie wiadomo <laughs> gdzie tego szukać. Często też one są nie po prostu bezpośrednio na opakowaniu, tylko gdzieś na kartoniku. E, teraz po prostu będzie taka klepsydra i obok tego data ważności, do jakiej ten produkt musicie zużyć, do jakiej on jest przydatny, e, i bezpieczny do używania. Mm. I to jest fajne rozwiązanie, ponieważ taki symbol będzie przez każdego, e, zrozumiały i odczytywany. E, I ostatnia sprawa to jest, y, znaczek króliczka. Króliczka, którego na pewno dobrze znacie. I taki oto króliczek oznacza, że produkty, ym, nie są testowane na zwierzętach. I tutaj, ym, chyba wprost nie jest, y, powiedziane, czy, ym, czy ten kosmetyk, ym, Czy ten, czy ten znaczek królika będzie ym, dalej się pojawiał, czy nie. Natomiast on trochę traci sens, po prostu o tym chcę powiedzieć. Nie musicie go bardzo szukać, bo to, że na jakimś produkcie tego króliczka nie ma, wcale nie oznacza nic złego. Już od dziesięciu lat na terenie Unii Europejskiej tak prawo rządzi i tak prawo nam tutaj wskazuje, że produkty y, nie mogą być testowane na zwierzętach. I wiem, że tutaj często y, padał taki argument, że to co, że ten, że kosmetyk nie może być testowany na zwierzętach, skoro producent kupi sobie od kogoś tam jakiś składnik, od kogoś tam jakiś składnik i te składniki, te półprodukty, te surowce będą testowane na zwierzętach. Tutaj Unia Europejska rozszerza ten zakaz i również półprodukty, składniki, surowce też nie mogą być ym, na zwierzętach testowane. Tutaj nie ma się o co martwić, ponieważ ym, testowane teraz są składniki i produkty metodą in vitro, w próbówkach, na sztucznych modelach naskórka, za pomocą tak zwanego modelowania, czyli specjalnych symulacji komputerowych. Czyli nadal te produkty są krz, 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 nadal te produkty są bezpieczne, możemy ich używać, możemy je stosować, natomiast nie musimy już szukać tego króliczka, po prostu z góry i z zasady tak prawo rządzi, że kosmetyki nie mogą być testowane na zwierzętach i produkty, z których te kosmetyki się składają, też nie mogą być testowane na zwierzętach, więc nie musicie panicznie i tam bardzo intensywnie szukać tego króliczka, bo bez względu na to, czy ten króliczek na opakowaniu się znajduje, czy też nie, to możecie mieć pewność, że prawo stanowi tak, a nie inaczej i kosmetyki już od dziesięciu lat, a teraz również składniki tych kosmetyków na zwierzętach testowane być nie mogą, więc jeżeli dla Was to było ważne, to możecie odetchnąć z ulgą, już spać spokojnie i o nic się nie martwić. Warto tylko zwrócić uwagę na te kosmetyki, które widzicie, że są wyprodukowane poza Unią Europejską, bo tak jak mówię, te przepisy odnoszą się do terenu Unii Europejskiej. Także to tyle. To są takie cztery ciekawostki właśnie pochodzące z artykułu Znaczenie symboliczne, wyczytasz z etykiety. I te zmiany, te zmiany dotyczące terminu ważności od lipca w, na pewno wchodzą i również ten skrót nano. Nie wiem dokładnie, od kiedy te, te zmiany w prawie wchodzą, ale to na pewno są sprawy, które już na, w najbliższych dniach, w najbliższych tygodniach się pojawią. Także mam nadzieję, że to były dla Was ciekawe informacje. Dajcie mi znać, czy Wam się podobał ten film i czy się nowego czegoś dowiedziałyście i czy uważacie, że te zmiany na opakowaniach, na etykietach będą pomocne, czy też nie. Koniecznie y, chcę się dowiedzieć, jakie Wy macie zdania na ten temat. Dzięki za oglądanie i do następnego. Pa, pa!